Widzowie, właśnie wystartował wczesny dostęp do Kita. Jak wy to oglądacie, to już pewnie jest od kilku dni. I on kosztuje 175 zł. A więc szkoda, bo widzowie, myślałam, że jakby kosztował troszeczkę mniej, to bym go kupił, ale no. Jak jest taki drogi, to chyba nie ma sensu. W pierwszy dzień dostajemy legendarnego zadymiarza Kita oraz dwie jego emotki, zwykłą oraz rzadką. Drugi dzień 2500 golda. Trzeci dzień epicką i zwykłą emotkę. Czwarty dzień 5000 podwaja. Piąty epicka oraz zwykła emotka. Szósty 2500 monet. A w siódmy dzień dostajemy skin za 29 gemów, rzadką oraz epicką emotkę, a więc wydaje mi się, że całkiem spoko. Ale widzowie, ja mierzę się z tym, żeby wbić do końca roku 38 tysięcy pucharków. I aktualnie brakuje mi coś 390, coś takiego. A więc mega, mega ciężko. Jakbym kupił tego kita, to bym to na luziku nabił, ale widzowie, trzeba troszeczkę się zabawić. Wiecie, tak troszeczkę. A więc nie kupię tego po prostu. A więc musimy wbić 400 pucharków na jakichś zadymiarzach, których mamy. I wiecie, no tak o, po prostu. Mam mało monet, bo mam tylko 6300. Ale jak widzicie po tytule i miniaturce, kupuję hipercharge do Leona. W sumie, żeby podbić na nim 100 albo 200 pucharków, żeby już było łatwiej. A więc jakby wiecie, wydaje mi się, że spokojnie dobijemy to. Ale dobra, wydajmy moje monety. Tak, na Leonie mam już 600 pucharków. Dokładniej brakuje mi 370 pucharków do 38 tysięcy, ale kupmy sobie recharge Kameleon. Leon pozostaje niewidoczny, gdy atakuje wrogów. Prędkość plus 20, damage plus 25 i tarcza plus 25. Wydaje mi się, że jest całkiem spoko. Troszeczkę boli utrata 5000 monet, ale po prostu podbiję na nim ze 100 pucharków. Może nawet 25 rank wsiądzie. I też widzowie, planuję zrobić nową serię, gdzie wbiję 25 rank, a więc będzie ciekawie. Oprócz tego oczywiście trzeba przetestować sobie ten hipercharge. No bo wiecie, czy się opłacało wydać na niego 5000 monet. Też wam powiem moją opinię, bo pamiętam, że jak wychodziły te pierwsze hipercharge, to robiłem moją opinię na temat tego. A teraz już chyba trzecia fala hipercharge'ów, a ja nie mam żadnej opinii na temat tych hipercharge'ów. Znaczy jakieś tam opinie były na wcześniejszych filmach, ale wiecie, to nie jest taki ranking ani nic. Mapę oceniam 7 na 10, bo jest nawet całkiem spoczko i może coś tutaj wbijemy. Ale potem będzie mocna <laughs> mapa, a potem to zacznie się, widzowie, taki syf po prostu, a nie mapy, a więc będzie ciężej dużo wbijać te pucharki. Choć myślę, że i tak uda mi się wbić pucharki. Dobra, nie no to jest ciężkie mega bez tego kita, nie? Moim zdaniem to będzie naprawdę ciężkie do podbicia. Nie, najgorzej widzowie, nie, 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 ja tego tak nie zostawię. Ja muszę naładować hipercharge, zagraj ponownie. Widzowie, ja tego tak nie zostawię, że mam minus 7 od razu. Nie, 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 ja tego tak nie zostawię, widzowie, Sandałek to ugra. Co to w ogóle jest? Nie mogę, nie no, trzymajcie mnie, dobra. Tego Karla trzeba dojechać. Kto normalny bierze Karla na tą mapę? Dobra, nieważne, może jest dobry w sumie na tą mapę. Nie no, spoko, bierz se Karla. Nie wiem po prostu, co myśleć o Karlu na tą mapę, bo po prostu nie wiem, a więc nie piszcie w komentarzu, że Karl jest dobry na tą mapę, bo <laughs> Nie wykluczam takiej opcji. Tam jest jakiś Edgar 5 cubów, jak to na mnie skoczy, to ja się chyba wnerwię. Może bym zaczął grać trójki, widzowie, bo troszkę kreatywności, albo piątki, bo na razie tylko solo nawalam wszystkim, co mi wpadnie do ręki. A wiecie, może na przykład takich słabych bym nabijał na piątkach. Wydaje mi się, że to ma potencjał. Wziąć na przykład Tika na piątki i go nabić na 19 rank. To jest już free 50 parków. No, myślę, że to ma jakiś tam potencjał i może dobijemy te 38 tysięcy parków. Będzie ciężko, ale może w tym roku po prostu wiecie o co chodzi, widzowie. Od 20 na przykład do 24. W tym roku jeszcze, przed nowym rokiem po prostu będę nawalał i wbiję te 38 tysięcy parków. Myślę, że było to ciężkie, ale myślę, że na ludziku się uda, widzowie. Myślę, ja w siebie wierzę, widzowie. I też wierzę w to, że wbijemy 38 tysięcy. Dobra, może ukrócę wam te moje gadanie, co? Nie no, widzowie, ja mam dość, mnie wszyscy obijają z dwóch stron, co ja mam zrobić? Ja jestem w kropce totalnie. A za piąte miejsce jest plus jeden pucharek. Ale dobra, tu wejdę sobie na niewidce i jestem, widzowie, nietykalny ogólnie. No, jestem taki dobry. Dobra, widzowie, już nie mogę. Dobra, nie, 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 nie wejdziesz tu, Chester. Nie, nie. Nie, dobra, pli, nie, nie, ja mam dość, widzowie, nie, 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 nie. Łącznie mi wyszło w sumie na plus, na minus 3, nie? Więc bardzo fajnie. Ale lecę trójeczki, bo solo to wiecie, to jest niefajne. Widzowie, patrzcie, jaki mam dokokszony team. Kto na to normalny bierze Barleya? Jakby Kieła rozumiem jeszcze, ale Barley? Serio? Oni mają Serge'a, Mandy Maisie Kieła, nie? Jakby... O, dobra, te Serge'a szybko ściągnąłem. Nie, dobra, nie mogę, nie mogę. Jak to mnie może trafiać? Jakoś ja nie umiem grać Mandy i Maisie i ledwo ją biję na 19 rank. Jakby... Jak to może mnie trafiać? Nie rozumiem ludzi, co ogarniają tą postać w ogóle. Dobra, już mam połowę hipercharge'a. Jeszcze może naładujemy to, widzowie, dzisiaj. Może jeszcze to przetestujemy. Zobaczymy, czy się opłacało 50 golda, bo jak na razie to się nie opłacało. Przykre po prostu, po co ja wydaję tyle golda. Mógłbym sobie upgrade'ować postać na przykład na 11 moc, a nie hipercharge. Ale dobra, widzowie, przestańmy już i może coś strzelimy. Oszczędzę wam mojego gadania, ale dobra. Dobra, szybciutko kogoś klepnę już, proszę. Tak blisko, please, please. Dobra, mamy hipercharge'a, dobra. Jeszcze go nie klikamy, ale mamy już ready hipercharge'a. Wydaje mi się, że to potencjalnie coś może być. O, widzowie, spokojnie, spokojnie. Dobra, widzowie, spokojnie. Wszystko będzie dobrze. Wygramy ten mecz. Dobra, patrzcie. Patrzcie i się uczcie. Patrz. Dobra, nie, nie, jeszcze nie jest odpowiedni moment. Patrzcie. Patrzcie na to. <laughs> Nie, dobra, nie, nie wyszło mi coś. Trudno, ale i tak jakoś to przetrwałem i jednak tego nie przetrwałem, jednak mnie Maisie porobiła. Hypercharge, dobra, miałby jakiś tam potencjał, ale moim zdaniem najwięcej Ile za niego warto dać, to 2000 monet. Bo jakby nie wiem, czemu kosztuje Hypercharge 5000, a dosłownie nic to nam nie dało. Tak tylko troszeczkę. Zwykłym ultem było podobnie. Może troszeczkę lepiej tym Hypercharge'em, ale tak jak mówię, 2000 gole to najwięcej, ile mogę za to dać. Lepiej to już chyba kupić Gearsy od Hypercharge'a, tak szczerze. Dobra, widzowie, nie, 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 dead. Dobra, mamy dogryweczkę. Teraz to ugramy. Teraz jest ta chwila, widzowie. Ja się spawnię i nasz team to wygrywa. Nie, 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 dobrze, dobrze, normalnie Barley, widzowie, jednak gościu ogarnia, jednak gościu jest mega mocny. Fajnie, że wziął Barleya. O, Maisie mnie dwa razy nie trafiła, no way. Nareszcie, widzowie, nareszcie ktoś przestał ogarniać tą Maisie, albo ja się polepszyłem. Dobra, damy radę. Nie, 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 brońcie, brońcie kieła, brońcie kieła. Dobra. Luz, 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 luz. Mamy kolejnego hypercharge'a, widzowie. Może jeszcze odkupię ten hypercharge. Nie, nie mogę, Surge mnie trafił, no ja jestem jakiś totalny. Jestem za dobry w tą grę normalnie. Najwyżej będzie remis, bylebyśmy nie przegrali tylko, nie? Jakby remis to jest zero przynajmniej. Dobra, szybko ulcik i hypercharge'ik. Szybko. Nie, dobra, gościu trafił! Dobrze, let's go! Mamy chyba na plus jakieś 5 pucharków. Czy się opłacało wydać 5000 monet? Nie, nie opłacało się w ogóle wydać 5000 monet, ale dobra, no zrobię to troszeczkę pod odcinek też. I pod to, żeby wbić 30 tysięcy pucharków do końca roku. No dobra, będzie to mega ciężkie, ale może tak w Sylwestra wam wrzucę film, gdzie to wbijam. Tak jak mówię, brakuje nam tylko 370 pucharków, coś koło tego. O, w ogóle Shimowit jest aktywny. Spoko. To by było na tyle. Możecie wpadać do Luka TM, bo już tu mamy milion pucharków dosłownie klub. A dobra, jest pełno w sumie. Dobra, nieważne, nic nie słyszeliście. Ale jeśli macie mało pucharków, to polecam do sandałki. Ale dobra, widzowie, standardowo ponad bardzo dużo osób nie subskrybuje tego kanału, więc subskrybuj, zostaw lajka i w sumie, widzowie, postaram się do końca roku wbić te pucharki, a więc będę oczywiście mocno puszował.